Hej, hej, witam was moi kochani Szakesowicze. Od razu, bo pewnie was to najbardziej interesuje, czyli po pierwsze co w gabinecie magii i co w zbrojowni, czyli nic, do wiedźmy nakrycia głowy, czyli nic, no i to, co was najbardziej interesuje, to jakie wspaniałe epiki dostał druid. Dostał wspaniały pierścień, <laughs> 5 stat bez dziury z gównoruną i wspaniałą ozdobę, 3 staty bez dziury z gównoruną. Czyli fajne itemy do wrzucenia do kibla, nie? Kiedyś. Najprawdopodobniej za tydzień, bo za tydzień będą sterylne sedesy. To nie widzę powodu, dla którego mielibyśmy sobie kilku epików dla przyspieszenia aury 20 nie wrzucić, nie? Nie widzę powodu. Także nastawiałem się tutaj na jakieś skarby. <laughs> O, 2,5 tysiąca. Mimo wszystko chyba lepszy jest ten event z epikiem od złodzieja. O, bo często lecą 3 albo 4 te kostki i zawsze jakąś brońkę można sobie wyhaczyć. Kurde, coż ten dzisiaj się tak rozszalał? Coż on się tak dzisiaj rozbrykał? Dzikus. 11 rozmontowań nam brakuje. No to nie boimy się dzisiaj koła, moi drodzy. Nie boimy się dzisiaj koła, że nas zasypie złomami. Ale znając życie, nie będzie złomów. Dobrze, 9 milionów złota przyjmiemy. Te dusze to nam kompletnie do niczego niepotrzebne. 3 grzyby się przydadzą. 6 grzybów się przyda. 9 grzybów też. Jest jeden złom. No i dobry złom. Dobre rozmontowanie. No słabe koło, słabe koło. Tu nic do rozmontowania już nie mamy. Jakby była jakaś brońka za 2 miliony z dużą liczbą kryształu, to tak, ale nie ma. Jest jakiś beryl, tam mam schowany. Ej. Też jakiś beryl w moim plecaczku, więc no tutaj trzymamy. Zaraz dostaniemy potę na intę za 5 dni, więc będzie tutaj 16, 17, 15, więc jeszcze mamy ponad 2 tygodnie na to, żeby sklepać Janka. No dramat z tym Jankiem jest dramat. No dobra, rozmontowań nie mamy. Do wiedźmy nie mamy nakryć głowy, więc idziemy na peciory. Robimy ponik haps, a tu mamy podnieść na setkę, żeby dać premię pozostałym bydlakom. Tego nie karmimy i tego nie karmimy. No i patrzymy, 666 ziemia. Szatańska ziemia. Czy szatańska ziemia wygra z 700 coś ogniem? Szatańska ziemia. Zobaczmy, czy szatańska ziemia. Był pingwin szatan kiedyś? Kto pamięta serię W50, to pamięta, co to było pingwin szatan. Teraz mamy szatańską ziemię.
No nie bardzo coś tutaj pyka z tą ziemią. No, tak. Tak jak miałbym być szczery, to marnie ta szatańska ziemia jest mało szatańska. A może? Skubany. 13 pozycji za wina. O skubany, to które my mamy miejsce w petach? 80. Jak tu się cała gildia pcha w tych petach? <laughs> Taper 13. Nie no panie, to żeś tam mi zaimponowali. Tu szukamy jakiegoś grajka, dobra. Uderzyłem se raz. O, nawet dwa razy hydrę uderzyłem. 10 milionów. No i zobaczcie, takich jeszcze 6 gości jakby dzisiaj biło, to byśmy zabili w końcu tą hydrę, ale to musieliby ludzie bić, a nie znowu co chwilę jakiś, o, haj mam Jarek, jeden dzień. Znowu dzień bez hydry, nie? I tak, kurde, co chwilę ktoś. Ludzie, my nie zajdziemy nigdzie, jak tak będzie, no. Nigdzie. Dobra, mamy jakieś dwie walki petów do pokazania. Umaga będzie lepiej z epikami. Umaga będziemy mieli jakieś tam decyzje nawet do podjęcia z tymi epiczkami, więc... Hydrowir, no ładnie Hydrowir. Wafel Junior, Wuwej. Wuwuzela Junior. Zobaczmy, co tam Wuwuzela robi. Co? Jeszcze raz. Bo ja się tu pogubiłem. Heraldon zabija Pirodliszkę. Heraldon przegrywa z Rozpirem i wjeżdża 128 jednoróg. <laughs> On jakby dostał jednego krytyka, to by się złożył. To dobra walka, uczciwa taka walka. 128 jednoróg dobija pół. No pół nie, ale tam powiedzmy 1/4. Rozpira 200. To chyba jedna z wielkich gówien w petach, które kiedykolwiek widziałem, tak szczerze mówiąc. To chyba jeden z wielkich gówien w petach, jakie widziałem. Naprawdę. To można się śmiać, nie? Że ten Rozpir tam miał 10 milionów, tylko 1/6 życia, nie? Ale ten cwaniak zrobił 3 uniki i jebnął 3 krytyki, nie? On by mnie jednym krytykiem zamknął. To śmieszne. To gówno było. To jakbym był przeciwnikiem i to bym zobaczył, to bym się skasował od razu z gry. Od razu bym się usunął z gry. <laughs> Od razu. Dobra, nic do kupienia nie mamy tutaj, więc możemy wbić nasze 18 inty i iść na portal.
<clears throat> To mnie jednoróg 128 zaimponował. A mówią, że pety jak nie mają 200, to nie walczą. Walczą, kurde, walczą. Walczą o śmierć i życie. <laughs> Walczą o śmierć i życie. No jak tam nam portalik idzie? No tak rzekłbym, widziałem mocniejsze próby w portal. Dobra, mamy darmówki w lochach, no to jedziemy. Janek. Nie zdech. Jedziemy tutaj. Janek. Nie zdech. I dawajcie W50 na chwilę. Janek. No nie zdech też, szkoda. No dobra, ale mamy darmówki za to z głowy na godzinkę, więc możemy sobie teraz zrobić naszą codzienną porcję szukania jednego dobrego ataku. Jest! 100% planu zrealizowane. Nice, Maćku, nice. Czy będzie 200? Jest! 200% planu, jak balcerek. Jak balcerek. 200% planu i w twierdzach. No jeszcze tylko 810. Damy radę. Damy radę. Kogo tu bijemy? Jakiegoś drarka chyba ta. Dawaj tego drarka na nery. Dobra, drark zbity na nery. No, wbijamy się do top 100 pomalutku. Dobrze, dobrze. No i co nam tu zostało? No niewiele nam tu zostało. Nie zapomnij nakarmić pupili, to już nie. Awanturniczość, recykling i czary mary, czyli nic nam nie zostało tak naprawdę. Nic. Wszystko zrobiliśmy. No dobra. To idziemy do Magierka. No Magierka będzie troszeczkę więcej tutaj. Pobij bohatera w podziemiach, to może zróbmy więcej takiej decyzyjności, bo są jakieś epiki nawet, nie? Coś tam nawet wypadło. Kurde, coś tu za dużo, to jeszcze o 5. Tam nawet 10, zróbmy se 1000. Czy tutaj mi się nie zapycha? No, coś tam się będzie zapychać, ale to jutro dopiero. Dobra. Tutaj Władek się za 12 godzin zbuduje, więc też trochę zejdzie mi tych rzeczy. Dobra, odbierzmy sobie to. Kibel jest rzucony. Chodźmy, załatwmy najpierw te rzeczy takie, wiecie, obowiązkowe.
Chcesz zarobić nieco forsy? Brawo!
No coś, ten złodziej dzisiaj jakiś taki milszy. Czy mi się tylko wydaje?
Następnym razem się uda. Może następnym razem się Brawo!
No, umaga chyba nie.
Brawo.
Nie no, coś tam daje.
Jak pech, to pech.
Coś tam daje.
Pech to pech. Może następnym
Troszkę się zlisił na koniec.
Jak pech, to
<laughs> O, będzie czwarty. Nie, szkoda.
Brawo.
Troszkę się zlisił na koniec, to niedobrze. Tu do kupienia nic nie mamy, bo to jest za grzyby. Rozmontowań potrzebujemy jeszcze 13. <laughs> No dobra, koło. Wierzę 2 razy po 15 milionów. Chciałbym 200 milionów przekroczyć, drogie koło. Fajne rozmontowanie. Jest jeden raz i jeszcze raz. Jeszcze raz. Dobrze, grzyby, ja się cieszę z grzybów, ale jeszcze raz 15 baniek. 8, dobra, to jeszcze raz 8. Fajne. 600 tysięcy za sam złom. Nie. Gdyby to był kryształ, choć trochę tego kryształu. No patrzcie, jak się gra uparła, żeby... No, i to się nazywa pieniądz. No i mamy ponad 200 baniek. No i elegancko. Ponad 200 baniek z koła podobujemy, razem z kołem podobujemy się to. Tutaj wrzucamy już też. Karmionka, to zbieramy i to zbieramy. 603 ziemia, czyli tu nie mamy szatańskiej ziemi, tam mamy mocną ziemię szatańska 666, a tutaj tylko 603. 60 karmień mniej niż na tamtym serwerze. Dramat. No zobaczmy. Dzisiaj słynny pojedynek Tyrków na rozpiry. Zależy od serwera, różnie szło. Zazwyczaj Tyrek wygrywał. Zobaczmy, czy tym razem również. Oj. Easy. Dobra. I trzymamy tą truskaweczkę. Jak dzisiaj wygraliśmy w petach? Dużo. O, to jest... Tą walkę wam zostawię na koniec do pokazania, bo ona jest dość ciekawa. Ona jest dość ciekawa, ta walka. Chyba że po 5 restartach gry się zmieni, nie? Hydrowir tu wygrywa. Czary mary dzikie węże. Ja ci pokażę, jak się robi czary mary, gościu. Zębik ci zrobił czary mary z dupy. <laughs> I Jadun. Och, jakie to jest czary mary. Bez straty heltu prawie, nie? To jest czary mary. To jest czary mary. Oj, to nie jest czary mary, tylko to jest na farcie tak zwanym. BP Gang. Czego my takie gildie atakujemy, to nie wiem. No ale dobra.
Nie było tu nic jakiegoś, no dobra, te zajęte, pierwsza wolna, tak? Ale to już się boimy atakować fuzjon, 379, 376, niby 10 średniego więcej, więc nie wiem, czego się boimy, a tu mamy jakiegoś Lilo 5 dni. No dobra, ja tu sobie siedzę i się tu nie wtrącam, jestem zadowolony, że sobie tu siedzę i sobie tu siedzę. O. I dopóki piłka w grze, wszystko jest możliwe. Dobra. Czas na pupilka. 982, 953, 30 milionów tylko. No i miałem wam pokazać tę ostatnią walkę i zaraz wam ją pokażę, jak tylko zobaczę, czy tu wszystko jest, tak. No i przypatrzcie się tej walce. Ja jestem z lewej strony za kole bojowe, Eckik jest z prawej. Chomp 100 to jest zdecydowanie mój chomp, u niego jest Kogieniot, tak. U mnie jest chomp w przepałkę. Pirodliszka. Zobaczcie, mój rozpir nagle tu zginął. Pojawił się drugi raz. <laughs> Ta pirodliszka mojego rozpira zaraz stłucze chyba drugi raz. Ale to nie jest koniec, bo u mnie się jeszcze jakiś jęzognik pojawi, którego nie mam. Kolejny rozpir zginął i kolejny rozpir wchodzi, bije się na jakiegoś rozpira, który nie wiem skąd jest. <laughs> I wygrywamy walkę, nie? Ale halo, halo, wygraliśmy walkę i jest co? Porażka. Nie wiem, co to jest. Nie mam kompletnie pojęcia, o co tu się wydarzyło w tej walce. Kompletnie. Ja jestem z lewej strony, mam 6 rozpirów. Wygrywam walkę, żeby mi pokazało, że przegrałem. Nie wiem, po prostu nie mam pojęcia, o co chodzi. To jest czary mary walka, czary mary. Za tym chyba nikt nie dojdzie, o co tu chodziło w tej walce, ale postanowiłem wam ją pokazać, bo może wy potraficie odpowiedzieć mi na pytanie, jak to jest możliwe, bo ja nie. Dobra, moi drodzy, co z epikami? Więc tak, dostaliśmy ozdobę 436. Ona nie jest dla mnie super. Ona jest niezła dla wojownika, bo dodaje mu punkty życia i boki. Ona jest gorsza dla maga, ale ona jest dobra dla kusi, bo mu nawet podnosi 3 główne cechy, dodaje mu punkty życia, więc to jest dobry dzisiaj z awki dla kusi itemik, a przy okazji to możemy sobie rozmontować, nie? Więc jest podwójny haps, podwójny haps, nie? Więc czekamy na brylek tutaj dla kusi jakiś słabszej jakości, albo czarny, albo z rękę.
No i kolejna rzecz, którą dostaliśmy, czapkę. No i ta czapka niby dla mnie też nie jest głupia, tak? Tylko pytanie, czy mi się chce dla boków 483. Niby mam beryla bardzo, bardzo słabego, nie? Bardzo, bardzo słabego. Wolałbym taki item, nie? 521, ale ta czapka plus 2 na statystykach, plus 400 boków. No i fajny beryl. Gdybyśmy ją porównali do czapki naszego maga, no to jest plus 100. Też ciekawy beryl był tam założony. I teraz pytanie, co my z tym zrobimy. Myślę, że tu beryl jest 460, a u mnie jest beryl 480, a tu mam odłożone beryle po 554, jest najsłabszy. Problem jest tylko w tym, że nie mam surowców, nie? Nie mam surowców. Musiałbym tą czapkę jutro wrzucić do kibla i odzyskać z niej ulepszenia, nie? I odzyskać z niej ulepszenia, wtedy tą czapkę wrzucić na pachoła, a tą czapkę ulepszyć za tamto, co odzyskam. I to byłby taki plan <clears throat> działania, nie? Na razie tą czapkę zostawimy, bo może lepsza czapka wypadnie. Zwolniliśmy trochę miejsce w plecaku, więc jest w porządku. Także wypadły, powiedzmy, takie se dwa hałowe epiki, ale na tyle jestem beznadziejny, że i z hałowych epików coś wyciągniemy. Bo albo to wrzucimy na siebie tylko po to, żeby beryla odnowić, tak? Z 480 na 550, więc zostaniemy po 70 kilka stat, plus boki, albo wrzucimy po prostu na Zgreda, tylko na Zgredzie nie chciałbym dawać beryla 550, nie? Zgred by dużo przyjął tu naprawdę statystyk, naprawdę, naprawdę sporo. Zgred by przyjął tu statystyk, ale poczekamy, może wypadnie lepsza czapka, nie? Może wypadnie lepsza czapka. Więc tyle dzisiaj z awki. 21 inty mniam. Mniam i haps. Mniam i haps. No i bijemy portal solo. Jazda. Kończymy sądzącego dzisiaj. No cóż możemy zrobić innego? Umrzeć? Umrzeć bez godności? <laughs> Dobra, przynajmniej te 42 dało nam to, że się nie cofniemy nie wiadomo ile, tak? Okej. Czyli tu już wszystko zrobione. Pety żeśmy przegrali. Tu wam pokazałem wszystko. Poczta mówi, że to tyle. Rozmontowań już nie zrobimy. Nie mamy co tu rozmontowywać, bo mamy same drogie rzeczy. Mamy dwie nieśmiertelki, trzy duże beryle. Dużo mamy tego wszystkiego, a nie możemy sobie dalej z niczym poradzić, bo nie mamy potek na intę. Gdybym teraz miał jeszcze dwie poty, tak? 14, No nie, jedną potę na wytrzymałość i 5 potek na intę. No to wjeżdżamy na 2 tygodnie na poty, no ale nie mam, kurde, nie mam. Pota na intę będzie jutro, na wytrzymałość będzie, jeszcze trzecia nieśmiertelka będzie, ja tu nie mam miejsca w plecaku, nie? Ja tu nie mam miejsca w plecaku, muszę sprzedawać te rękawice albo buty, liczyć na rękawice albo buty jutro i to tak naprawdę poważnie. No, bo ciepło się robi. Ewentualnie czapki, bo też dwie mamy. Moi kochani, to tyle. Dziękuję wam serdecznie, trzymajcie się i do zobaczyska.